Z tym, z tym skurwielem rozprawię. Można naokoło iść, można stamtąd, tam i tak dalej.
Powinieneś zakraść się do któregoś z ich pojazdów i podjechać do lądowiska helikoptera.
A.
Jest po drugiej stronie wyspy.
W sumie.
Stamtąd możesz zabrać jakąś łódź i uciec z wyspy.
Dobra, nie płacz, kurwa. Zakradnę się. Homoczłopie, jebany. Kurwa, nie opierdalaj się, pompuj, kurwa. Dobra, trochę źle to zrobiłem, rozegrałem. Hetera mi się popierdoli, nie wiedziałem, co to... Nie, nie pamiętałem, że to tak stromo, ale nie, tutaj dobrze już. Tego chuja to się potem zdejmie, że grunt aby nas nie zauważył. Tu mamy minimapkę, jak widzicie, w lewym dolnym rogu. Więc odkryłem ich za pomocą tej pseudo-lornetki. Czekaj, w ogóle dobrze idę? Kurwa. Bo oni mają tam jakieś gówno, nie? W sobie. Lokalizatory czy coś tam, no. Chuj tam co tam mają, chuja w dupie mają. I teraz widzę kogo zabić. Czekaj, czekaj, na razie ze spluwą. W sumie szybka akcja to.
Uważaj, najemnicy są szkoleni do działania w grupach. Jeśli zaalarmujesz jednego, sprowadzi innych.
Inne rozrywki.
To kiedy zaczniemy coś zabijać?
Co?
Coś tam gadali, nie? Ze sobą. To kiedy zaczniemy zabijać? Jak się zestrasz, penisie. Może warto posłuchać?
Nie chcę mieć z tym nic wspólnego, stary.
O, kurwa. Teraz mnie namierza, będzie finał. <clears throat> Gdzie ta beczułka z miodem? Yy, czekaj, czekaj, czekaj. O kurwa, kurwa, kurwa. Ja się czaję jak kurwa gówno. Na takim poziomie, ja pierdolę czaić się jak jakiś... Zaraz mnie zauważył, chuj, będzie finał taki. Czekaj, to ta beczka. Czekaj, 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 czekaj. O. Wybuchaj ta.
Co tu się stało?
O. I nikt mnie nie widział, to jest dobre, ty. Nie przypominam sobie, żeby ktoś jeszcze... O, o. O kurwa, kurwa, jak się wstaje, kurwa.
Zabiję cię!
Chuj, zginę zaraz. Ja pierdolę przez takie głupie ten.
Rozwalę cię! Masz przerąbane, koleś!
Wow, wow. Może w krzakach się schowam? Jak się ten... Kucało, kurwa, znaczy czołgało się. Zaraz może jeszcze... Jeszcze nie jest wszystko zmarnowane może. Kurwa, zjebałem akcję. O, gdzie jesteś, suko?
O kurwa! O Jezu. Dobra, kurwa. Ja się bawię jak jakaś dziewczynka mała. Pierdolę teraz. Kurwa, tryb Rambo i chuj. Ci dam tryb alfa, kurwa, ci. Kulę sprzedam pomiędzy o-, między oczy, kurwa. U. Gdzie jesteś, suko? Kurwa, podziurawię cię! No Jezu, im się pierdoli ten. O. Nie ten skurwiel. Wszystko byłeś, kurwa. Czy tam granata chyba wrzucę, wiesz? Bezpiecznie będzie. Si granata. O. Zessał się. Tak ssał. O, zabiłem go chyba. No. Kurwa, pseudo-snajper. Pruje we mnie. No kłócaj, baranie. Baranie, kurwa. Pa, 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 kurwa. Czekaj, oto tryb jednostrzałowy jest lepszy. O, pięknie, kurwa. Je, yeah, pięknie. Kurwa. Dobra, schodzimy. Dobra, nie ma lipy. Kurwa, teraz damy im popalić. To tu wali, kurwa. Ty, murzyńska pało. Gdzie jest tym granatem? Murzynie. Dobra, spluwa. Falką. Chyba to falką, czy co to? O, widzę chuja. O jebany, ty! Co on tak, kurwa? Co oni tak dobrze strzelają, kurwa? Ja pierdolę, na takim poziomie. Przecież to kurwa lajcik powinien być. Ja nie mogę. Bez jaj, kurwa. Zaraz jakaś dziwka wyskoczy. <clears throat> O ty kurwa! Ja nie mogę, nie, kurwa, to jest, to jest, są żarty. To są żarty, kurwa. Ja się do tego nie przyznaję, co tu się w ogóle dzieje. Kurwa, przecież to, to, przecież to średni poziom jest praktycznie. Ja pierdolę, no nie, no bez jaj, kurwa. No fakt, że trochę się tak lekko, tak, nie ma takiej idealnej płynności, ale bez jaj, no kurwa. Ja się bawię, jakiś przygłup, kurwa. I trochę, wiadomo, też szedłem z, z wraż tego, no już, już, już z wrażenia, znaczy no, ze sprawy, nie, kurwa. O! I pałę czarnuchu, kurwa. Trzeba trop zmylić. <clears throat> Jak za wysoko się kamień rzuci i oni zauważą, to mamy wpierdol od nich. Snajper mierz namierza. Czekaj, czekaj. O. Patrz tam snajper, kurwa, patrz. O, kurwa, headshot. Yeah! Pięknie. Kurwa.
Ha! Yeah, pięknie, kurwa.
Uważaj, najemnicy są szkoleni do działania w grupach.
Tu jakaś dziewica szatana, tylko.
Jeśli zaalarmujesz jednego, wprowadzi...
Tu gdzieś dziewica... O, jest dziewica szatana. Hop, hop, hop. I co? Zesrałeś się, kurwa, buraku. Patrz, żebym ja znowu się nie zesrał, bo... Kurwa, szacunek stracę. No kurwa, stawaj, do chuja. Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzieś tu są.
Sukin!
Sukin! Szukin! O kurwa! O kurwa! <clears throat> Spierdalamy! Spróbuj, Alfonsie jebany. Gdzie ty jesteś, kurwa? Widzę cię, twoją mordę. Kurwa, nie ruszaj się, powiedziałem, bo cię zajebie. Ze spluwą lepiej, mam amunicji. Idziemy się schować do bunkra, ty. Bo ja myślę, że to nie chuja. Sito! Sito! O kurwa. Je, pięknie, kurwa. O chujowo, nie pięknie, kurwa. O kurwa! Trzeba się ten, uspokoić. Otwieraj te drzwi, kurwa.
Spróbować?
Ja pierdolę, alarm się włączył. No to cudownie, kurwa.
No, chodź!
Ech, mam przejebane, kurwa. Dawaj, kurwa. Pokampimy trochę. Dobry kamper to martwy kamper, kurwa. Czy jakoś tak. O ty kurwa. Nie bańcu. Trzeba alarm wyłączyć. Już za późno już w sumie. Kurwa, jak to się wyłączało? E? V? Chujem? Burym? O, zajebie was, mam jak was na talerzu, kurwa. Biegnij, brudasie! Asfalt biegnie! Je, Afryka Bambo! Ja murzyn czarny. Afryka Bambo, kurwa. To tam się skrada. Myślisz, że ja go nie widzę. O, wyjebało. Myślisz, że kurwa, że ja go nie widzę. Pa, zaraz cię zajmę, kurwa. Jestem snajper wyborowy. Praktycznie. No prawie, no. Przy, przyzwyczajam się, nie? Trenuję trochę. Hop, hop, hop. Weźmy złom. Czekaj, gdzieś tu karta była, ale nie kojarzę gdzie. Znaczy nie pamiętam. Tu chyba gdzieś. Yeah. Pięknie. Jest to. Mm, oczywiście jakiś play, bo nie, to jakieś inne gówno. Puszka, wow, odleciała. Nie pamiętam, w którym to roku grę zrobili. Chyba z dwa tysiące czwartym, jeżeli się nie mylę. Dobrze nawet zrobione jest, jak na swoje czasy. To był hit dla mnie, to kurwa tylko, tylko się Far Cry'a wtedy grało, jak weszła. To się po dziesięć razy przechodziło.
Dorwać go!
Kurwa, sukin kot. Widział. Nie. Stój. Stój, kurwa. Burak. Ho. Stój, kurwa. Mówiłem, że dostaniesz w pierdol. Chuju, jebany. Kurwa, dawaj spluwę, frajerze. Otwieraj te drzwi. Użyj. Nie podoba mi się to wcale. Oj, nie podoba mi się. Ktoś z lasu wali. No już widzę skurwiela.
Skopię ci tyłek.
Kurwa! Nie, nie ruchaj się tam z drzewem. Kurwa, co za sukinko.
Chcesz trochę?
No chcę! Czyli łeb rozjebać. Żyjesz? Kurwa, skurwiel, ale mocny. Gówno tam w porządku, o. Teraz czas zaszaleć, kurwa. Je, pięknie, kurwa. To tam co wpierdol. Wujek do was idzie. O, czarny! Uuu, miesiączka na miejscu, kurwa, orgazm. Leżysz. Hmm, kurwa. Jakoś tak dziwnie się teraz gra. Chuj. To jedziemy. Chyba wszystko wzięli.
Sądzę, że trzymają pal w stacji paliwowej na starym lotniskowcu.
Je, pięknie.
Niestety, musisz to sprawdzić z bliska.
Lotniskowcu?
Tak, podczas drugiej wojny światowej japoński lotniskowiec wpłynął tu na mieliznę. Teraz najemnicy Crowa zamontowali na nim stację paliwową dla śmigłowców.
Ta cała sprawa z każdą chwilą robi się dziwniejsza.
Jeszcze nic nie widziałeś. Po prostu uważaj.
Aha. Czyli ta sprawa jest coraz dziwniejsza. <coughs> Czyli jakoś tak. Mamy nowe autko. Kurwa, nienawidzę tej szyby. Wkurwia mnie ta szyba. Nigdy jej nie lubiłem. Pogarsza mi, kurwa, patrzenie. Ogranicza w pewnym sensie. Siemajdzio! Siemajdzio! Uuu, orgazm. Albo spuszczenie się. Wow. O kurwa. Tam łódki są, więc niebezpiecznie jest. Niebezpiecznie jest. Ludzie fruwają, łódki latają, rakiety pływają. <laughs> Nie. Chuj twój, ho, ho. Twoja moja. Co tam? Chciałeś, buraku, coś... Masz problem? To do Goździkowej wypierdalaj na ogórasy.
Dobra, Doyle. Widzę lotniskowiec. Jak mam się do niego dostać?
Normalnie.
Byłem tam tylko raz, ale pamiętam, że w jednej